W dzisiejszym odcinku razem z Zufiim oraz Miqiu postanowiliśmy przejść Minecrafta, ale naszym utrudnieniem było wspólne E Q. Jednak to, co wydarzyło się pod koniec, zrujnowało wszystko, także oglądajcie ten film do końca. Ale zanim zaczniemy, to zostawcie suba, powbijamy magiczne pięć tysięcy subskrypcji oraz lajka dla zasięgu. A jeśli zostawisz komentarz, pączek, to przytnę ci serduszko. Więc już nie przedłużam i zapraszam was do materiału.
Miecz, siekiera.
Ej, mamy dwa kilofy
No ja też mam dwa kilofy.
Dobra,
i dwie...
No to mój jeden będzie pod moim slotem, drugi będzie pod waszym slotem.
łopata. Dobra, tak, to wyjdź ty. Dobra, i tak ustalamy, tak? Tak zostaje i tak ma być.
Tak, tak.
Ja po...
A łopaty nie na ostatni?
Nie, no toolsy mają być na czterech pierwszych slotach, tak się ugadali.
A to nie lepiej za mieczykiem jedzonko, bo ja jestem tak przyzwyczajona.
Mamy lawę pulkę, tu jest... Dobra, bo tu jest statek.
Ej, żółwiki są!
A, a Watera pod jakim macie slotem?
Ej, mały żółwik jest.
A Watera pod jakim macie slotem?
Pod yy, siódemką.
No i bardzo dobrze.
A, bo tu jest to.
Ja jestem jakaś inna.
Aha.
I mam pod czwórką.
Dobra, mamy osiem żelaza. Mamy na wiadro, żelazny kilof.
No to wiadro nam wystarczy, żeby zrobić już portal do Netheru.
Wioska jest tu.
Nie, no ja nie widzę.
Ej, co jest? Jaki seed w ogóle?
Ej, faktycznie, no.
Jaki seed jest dowalony?
O, świnka!
Ej, no jest, dobra. Kto golema zabija?
Ja, ja zabiłem golema.
Git. A już nie mam jedzonka.
Dobra, kto zbiera jedzenie?
Ja próbuję w świnię trafić, <laughs> ale jest ciężko.
Ale przy, ale przy... Dobra, jestem. Tam pięknie.
Dawaj, rób.
Co to jest?
Co ty robisz?
A, nie tu.
Tu.
Stary, weź się ogarnij, bo nie umiesz trafić.
Nie, no to ty się ogarnij, nie?
Nawet trafić w klocka nie umiesz.
Aha.
No speedrun.
Jak wszystko na mnie.
Bastion <laughs> obok nas był. What? Dobra, to idziemy bastion.
I faktycznie.
Ale ty.
Wyobraź sobie, że ktoś tak teraz zmienia bloki na inny slot.
Albym zabił kogoś.
<laughs>
Co mi wytłumaczyć, czy je, czym jest kaczucha?
Miku, uciekaj. Kaczucha pod względem bastionu jest tak, że ma dużo złota. O tyle. W skrócie. Ej, Miqiu! Miqiu!
Zabiłem.
A
O, o!
Dobra, uciekajcie, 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 uciekajcie.
ja tego...
Oj, oj, oj!
Nie, nie.
Trzy serca, trzy serca.
Jezu, ile tam...
Ja mam dwa i pół, ale ich spaliłem, nie?
O! Ej, forteca!
Dobra.
Forteca tu jest!
Gdzie? No widzisz czegoś, czego ja nie widzę, nie?
Ej, to w dobrą stronę szłam.
Cały czas.
Ej, tu jest bastion drugi nawet. Co jest?
Ej, forteca i bastion.
Ja nic nie widzę, nie? Wy coś tam gadacie.
Um,
To idźcie we dwójkę do bastionu, ja pójdę do fortecy.
Ale gdzie jest Bastion?
No tu jest.
Ja nie... Ty, czekaj, muszę render distance, wiesz.
ten, co bastionu nie widzi przed nosem.
O, jest, no.
Nie uważam tego za dobry pomysł, ale dobra.
Dobra. Yy... No spokojnie, wycofaj, wycofaj.
I to jest brutal. Dwa nawet. A ja mam zeza.
Wycofaj, wycofaj, wycofaj. Nie, ty zginiesz, Aegi.
Nie zginę, nie zginę, ja jestem nieśmiertelna.
Tata.
Goni mnie dalej! Zostaw mnie.
Uważajcie, nie?
Jezu! Myślałam, że spadnę, a zatrzymałam się, ale jestem zajebista.
Sorry. Zmieniłem klocek. O.
Aha, i co, i co, i co? Łysa ci?
Dobra, mam pierwszą pałkę. Dobra.
Osiem tylko?
Nie, ja zrobiłem tylko osiem, spokojnie, spokojnie.
A, dobra, Jezu. Git, git.
Kuźwa, odwróciłam się do tyłu, już Zufiego nie było. No i właśnie tak się zawsze gubię.
<laughs> Dobra, w tamtą stronę idziemy.
Rozdzielamy się. Kto pierwszy znajdzie Stronghold, wygrywa. I coś.
Dobra, dobra.
Znaleźliśmy już stronghold.
Ale ten, portal, portal.
Czy, portal znaczy chciałem powiedzieć.
No, drzwi, wpuśćcie mnie.
Nigdy nie byłem dobry w szukaniu portali, nie?
Ja też nie. Tutaj.
Speedruny be like.
Znalazłam!
I tu. <laughs> Tu drzwi.
Ej, znalazłam!
Co?
No co?
Nie. Byłem obok tego, nie? Oho, no dobra, fajnie, fajnie.
Ale mam wyczerpanie.
Aha, to tylko jeden znalazł. No, dobra.
I są trzy perły.
Po?
Co ty gadasz, że są trzy?
Trzy są.
Ej, bez kitu, no widzę teraz. Zufii, odpalaj. Trzy, dwa,
Dobra.
Jeden.
jeden, go.
Dobra, ja idę na pierwszy, na wieżę. Ej, czekajcie, nie róbcie watera, tylko sobie wylejcie na spokojnie.
Ja idę na drugą. No stary, ja mam doświadczenie w robieniu waterów.
Nie, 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 nie.
My też.
No podejdź.
Nie dosięgam.
No podejdź.
<gasps>
Dobrze, druga. Dobra, water skill. Esa.
Ja nie doskoczyłem, ja...
Zrobiłam watera.
Dobra, są.
Ja będę kopał, wy się budujcie.
A ja zrobić watera? Zrobię watera?
Nie, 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 nie ufam tobie, nie ufam.
Jezu!
Ty,
Jak to mi nie ufasz?
jak będzie perczował, to perczował.
Nie, ja wiem gdzie zginęła, dobra, mamy jej itemy.
Fajnie było mieć klocki.
Właśnie to robię, no.
Hop, szybciej.
Nie da się.
Szybciej, szybciej.
Nie da się szybciej. O, słyszałem.
Dobra, już. Ostatnia wieża.
No ja idę na ostatnią.
Robisz to, robisz to. Ja robię watera. Za
Też
Myślałem.
bardzo się cykam.
robię.
Nie!
Dobra, nasz obsydianu nie mamy, to byśmy zrobili tego strata, nie? Byśmy zrobili taką, taką wieżyczkę, byśmy tu po prostu mieszkamy czasami.
No, nie mamy obsydianu. Nikt z nas nie wykopał.
O. No przecież można... Co wy my... Wy, my... Ej!
Ej, bez kitu, dobra, no, masz rację, masz rację, masz rację.
Przecież wy nie myślicie. Czy on perczuje?
A fakt, a, <laughs> mamy trzy
Też to zauważyłem teraz. Portal.
Jak ja się...
klocki.
Co ja zrobiłem? Jezu.
Ale ja nie umiem tego robić.
No ty mówisz w tym momencie do mnie.
<laughs> Ale przecież on nie perczuje jeszcze.
O.
Wiem, ale stawia się zawsze i tak.
Dobra, no to czekamy.
Dawno nie widziałem, że smok tak długo perczował, nie? I on jest zbugowany chyba.
Nie, no nawet tak nie mów.
On se kółeczka stary robi.
O!
Perczuję?
Ląduje? Nie.
Nie.
<laughs> Ja, on sperczował? Nie, <laughs> nie, nie, no przecież mnie zaraz walnie coś.
<laughs>
Ej, czekamy piętnaście minut, żeby on sperczował. No przecież mi się nie chce, no.
<laughs> My to pół dnia spędzimy.
Nie, nie.
On se, se kółeczka robi.
Ej, dobra, ten smok jest zbugowany, widzowie. Ten smok jest zbugowany, naprawdę.
No.
My czekamy piętnaście minut dokładnie, żeby on sperczował. Bez kitu, piętnaście minut czekamy. A on dalej nie sperczował. Dobra, tak naprawdę byśmy go pokonali bez problemu, tylko że ten smok jakoś, nie wiem, nie działa. O, no i zarąbiście! Pokonaliśmy smoka, super! Tak? No, kończymy. Odsuń się, człowiek.
Pierwszy!
Spacja! Dobrze, ja pierwszy wskoczę. A ten perły ma!
Rzuciłem.
Skąd ma perłę?
Perła.
To się nie liczy, bo nie zabiliśmy smoka.